Cześć, dzisiaj na początek chciałem Wam opowiedzieć, jak zostałem testerem, a potem to trochę rozwinąć, co można z tym zrobić. Ja tak naprawdę testerem to zostałem przypadkiem, bo studiowałem informatykę na elektronice na Politechnice Warszawskiej, czyli zasadniczo uczyłem się na to, żeby zostać programistą. Na trzecim roku moich studiów jeden z prowadzących zajęcia, profesor Janusz Sosnowski, zaproponował studentom, no ja się zgłosiłem do tego, zaproponował wyjazd do Kanady, do fabryki produkującej procesory. Wyjazd miał być takimi praktykami, czy nawet pracą na stanowisku człowieka, który testuje procesory, żeby wyznaczyć, które procesory są dobre, które procesory są złe, na tym takim waferze okrągłym te procesory są produkowane, żeby te, które są złe, zostały odcięte, a te pozostałe stworzyły jeden taki większy układ. No, praca w sumie ciekawa, bardzo rozwijająca. Zgłosiłem się, chciałem tam pojechać. Zająłem się wobec tego testowaniem procesorów, zacząłem się uczyć. A angielski już znałem, więc to nie był dla mnie kłopot. No niestety fabryka, do której miałem jechać, uznała, że student trzeciego roku, nawet Politechniki Warszawskiej, nawet elektroniki, no to nie jest dostatecznie dobry materiał na pracownika, może mieli kogoś lepszego. No i jednak zostałem, zostałem na uczelni, dokończyłem studia. No ale testowanie mi zostało, tak? Został mi kontakt z panem profesorem, który był potem moim promotorem. Dyplom robiłem z testowania procesorów Motorola, ale to już w takich warunkach laboratoryjnych. No i w ten sposób zostało mi testowanie. Także tak naprawdę nie jestem z testerem z powołania. Nie takie była moja droga, wymyślona droga życiowa, nie taka była moja pasja na początku. Testowanie stało się tak naprawdę moją pasją potem, jak zacząłem poznawać. Jak poznałem Hansa Schäfera, który przyjechał do nas, jak jeszcze byłem na studiach i poopowiadał, co to jest testowanie. Jak zająłem się kontrolą jakości, zobaczyłem, jaką, no powiedzmy troszeczkę złośliwą, ale radość daje znalezienie rzeczy, które są nie tak do końca zrobione i pokazanie, że można je zrobić lepiej. I to jeszcze przed wdrożeniem na produkcję, po to, żeby ci, którzy koniec końców będą korzystali z produktów, mieli, mieli łatwiej. Taka, taki był początek mojej drogi. Nie będę opowiadał całej drogi mojej życiowej, ale skąd się w ogóle wziął pomysł na opowiedzenie tego, jak zostałem testerem. Na poprzednim moim live'ie opowiadałem o tym, jaka jest rola kierownika testów i czy musi on być sympatyczny. W W komentarzu na YouTubie dostałem taki, taką uwagę, że w sumie kierownik testów może mieć dwie role. Może być kierownik testów w ramach zespołu deweloperskiego, który zarządza testerami w projekcie, czy testami w projekcie. I może być też taki kierownik testów, on się nazywa w korporacjach line manager, kierownik liniowy. I to jest taki kierownik zespołu testerów, czy tam gildii testerskiej, w niektórych firmach to się nazywa, który, o, który opiekuje się testerami. Ja też pełniłem taką rolę w jednej z firm, gdzie miałem pod sobą zespół siedmiu testerów i no, decydowałem o ich urlopach, decydowałem o podwyżkach, czy proponowałem podwyżki, dbałem o rozwój. Więc tak ten komentarz pokazał mi, że rzeczywiście ktoś, kto zajmuje się testerami, tak może spojrzeć na to nie od strony samego procesu testowania i skutków testowania. Będziemy jeszcze mówili o tym, co to znaczy dobre testowanie, ale od strony samego zespołu. I chciałem pokazać, co można jakby zrobić dalej, tak? Jak chcecie się rozwijać jako testerzy, to jak można na to spojrzeć? No, parę uwag. Pierwsza uwaga jest taka, że jak jesteśmy testerami, jesteśmy pracownikami, no jesteśmy przede wszystkim ludźmi, więc powinniśmy zadbać o to, żeby nasze życie rozwijało się równomiernie. Nie tylko jako życie zawodowe, nie tylko jako życie rodzinne, jeżeli ktoś sobie życzy, albo życie duchowe. Więc taka, taka jedno z narzędzi do zbadania tego, jak nam idzie generalnie w życiu i czy, czy to życie mamy dobrze zbalansowane, nazywa się koło życia. Tutaj macie jedno z takich kół życia, które gdzieś tam widziałem w materiałach Johna Maxwella. I warto się na początek zastanowić, zanim zaczniecie się zastanowić, jakby co, w którą stronę chcecie się rozwijać, no to najpierw trzeba się zastanowić, jak mi generalnie w życiu idzie, jak idzie mi kariera, jakie są pieniądze, zdrowie, rodzina, przyjaciele i tak dalej, i tak dalej, czy mieszkam tam, gdzie chcę mieszkać, czy bawię się tak dobrze, jakbym chciał się, czy jak potrzebuję się dobrze bawić, czy rozwijam się. To jest pierwsza seria pytań, którą sobie należy zadać. Druga seria pytań, jak już tutaj dojdziecie do porozumienia sami ze sobą, jest bliższa, z, bliższa pracy. To jest drugie koło, z którego też korzystam, koło wyników zawodowych. I tutaj w mojej obecnej pracy zastanawiam się nad tym, no, jaki jest poziom zadowolenia z wyników.
w pracy, tak? Jak u mnie jest z samoorganizacją, z dotrzymywaniem terminów, procesów, czy z planowaniem, czy potrzebuję tutaj się podszkolić, czy potrzebuję się rozwinąć, czy nie. Jakie mam relacje z przełożonymi, nie? Z przełożonymi bezpośrednimi, czy z przełożonymi jeszcze wyższego szczebla, czy te relacje są odpowiednio dobre? Jeżeli tak, no to super, jeżeli nie, no to co należało poprawić, czy w ogóle to można poprawić, zaraz jeszcze do tego dojdę. Czy mam jasność co do tego, no do moich roli i moich obowiązków? Jaki jest mój poziom zadowolenia w pracy w zespole? Czy dogaduję się z kolegami, z koleżankami, czy się nie dogaduję, czy mój wkład w pracę zespołu jest dostateczny, czy on jest doceniany, czy zespół też jakby pomaga mi w robieniu tego, co powinienem robić. <clears throat> Hmm. Dalej, czy, czy moje umiejętności interpersonalne, umiejętności komunikacyjne są odpowiednio dobre? Tutaj koło jest generyczne. Możecie zastosować do dowolnego zawodu, ale zawód testera też wymaga dobrej komunikacji, dobrych umiejętności menedżerskich. Zresztą to jest nawet w pierwszym rozdziale sylabusa C T F L-a, gdzie jest mowa o psychologii testowania, o tym, że testerzy są często postrzegani jako osoby, które przynoszą te niechciane informacje o błędach, prawda, albo o awariach, albo o tym, że coś jest nie tak. No i, no i wtedy trzeba umieć to profesjonalnie zakomunikować. Tak? Pytanie, czy ja jako tester umiem dostatecznie profesjonalnie się komunikować, czy nie krzyczę na deweloperów, czy analityków, czy na spokojnie, profesjonalnie biorę udział w przeglądach, jaki jestem w spotkaniach z klientami. Tak? Testerzy mogą brać udział w spotkaniach z klientami, w niektórych projektach biorą, w niektórych projektach nie biorą. Pamiętam taki projekt, w którym odmówiłem brania udziału w spotkaniach z klientami, dlatego że uważałem, że to, co wyprodukowaliśmy, jeszcze nie było na tyle dobre, żeby klientowi pokazać. Nie chciałem się pójść tłumaczyć, ja jako kierownik testów, dlaczego to jest takie, jakie, jakie jest. Znaczy, poszedłem na pierwsze spotkanie i tłumaczyłem się, ale potem powiedziałem nie, nigdy więcej. Na następne spotkanie chodził szef deweloperów, jako ten, który był odpowiedzialny za wytworzenie tego, co, co było potrzebne akurat w tym projekcie. No i ostatnie pytanie, jakie warto sobie zadać, jakie jest zarządzanie, moje zarządzanie zadaniami. Tak? Mamy taski, macie Jirę, macie YouTracka, czy jakieś inne narzędzia związane ze swoimi projektami. No i pytanie, jak my współpracujemy z innymi i jak organizujemy swoją pracę właśnie w zarządzaniu zadaniami. To są te osiem wątków, które warto rozwijać, jak chcecie być lepszymi testerami.
Kiedyś, kiedyś na jednej z konferencji mówiłem how to be better tester. Może do tego jeszcze wrócę, przypomnę sobie slajdy, zobaczę co po, po dziesięciu latach, czy coś się zmieniło, czy, czy coś się nie zmieniło. Na razie tylko zostanę na tych ogólnikach. Jeżeli chodzi o testowanie i o samą wiedzę testerską, no to w tej chwili, zwłaszcza w zespołach scrumowych, zwłaszcza w projektach zwinnych, mówi się, mówię, nie, nie jestem psychologiem, nie, nie jestem ekspertem, tak słyszałem i podoba mi się akurat, podoba mi się ta teoria, że człowiek jak się rozwija, powinien mieć wiedzę w kształcie litery T, tak? Czyli powinien mieć wiedzę płytką, ale szeroką, bo jeżeli współpracujecie z innymi ludźmi, z programistami, z product ownerami, z klientami, testujecie jakiś biznes, no to powinniście ten biznes znać. Powinniście wiedzieć, co i jak mniej więcej robią programiści, tak? Co to jest continuous integration, co to jest automatyzacja testów, jeżeli automatyzujecie, czy nie automatyzujecie, ale też powinniście być ekspertami w tej swojej wąskiej dziedzinie, w której się specjalizujecie i w tej roli, którą pełnicie. Tak? Czyli zakładając, że jesteśmy testerami w projekcie scrumowym, no to powinniśmy mieć szeroką dziedzinę, na, szeroką, ale płytką wiedzę na temat Scruma i wszystkiego, co się dzieje podczas tworzenia oprogramowania, co też jest na przykład pokazywane w pierwszym, znowu, tak, w pierwszym rozdziale sylabusa C T F L-a. Tak? Nie ma dobrego testowania bez znajomości metod developmentu. Nie, jak nie będziecie się umieli znaleźć w projekcie, no to będziecie się źle komunikować, tylko szkód narobicie, nie, nie będzie z was żadnego pożytku. Ale oprócz tej szerokiej wiedzy powinna być wiedza głęboka w jednym obszarze, tym, w którym was najbardziej interesuje i w tym obszarze związanym z rolą, którą pełnicie w projekcie. Czyli na przykład z automatyzacją testów, tak, jeżeli automatyzujecie testy, albo z projektowaniem testów, jeżeli jesteście analitykami testów, albo z kierowaniem testami, jeżeli jesteście menedżerami testów, albo z testami wydajnościowymi, jeżeli pełnicie rolę testów, testerów wydajnościowych. I mówi się, że zespół składający się właśnie z takich osób, które mają wiedzę czy umiejętności ułożone w kształcie litery T, to jest zespół, który jest w stanie współpracować między sobą, dlatego że ludzie rozumieją nawzajem, co robią, ale też każda z ról, która jest potrzebna w zespole, jest obsadzona jakimś ekspertem. Ten slajd, który tutaj widzicie, to jest slajd wzięty z naszego szkolenia T M M I-owego, <clears throat> slajd autora, autorstwa Erika van Veenendaala, i który bardzo ładnie pokazuje, co tester powinien umieć.
Nie będę się teraz nad tym bardzo głęboko zatrzymywał. Myślę, że któregoś kolejnego live'a poświęcimy na to, żeby pokazać, jakie my mamy opisy stanowiskowe dla testerów u nas w Amber Teamie i pokażemy wtedy, jakie taski uważamy, że powinni pełnić, znaczy umieć wykonać ludzie, którzy pełnią rolę czy testera manualnego, czy testera automatycznego, ale to, to zostawiam na kiedy indziej, żeby teraz już nie robić za długiego, za długiego filmu, tylko powiem po, po łebkach, tak? Pierwszego łebka już dotknąłem. Pierwszy łebek to jest development. Dobry tester to jest tester, który zna cały proces developmentu. Wie, co to jest Scrum, o ile pracuje w Scrumie, wie, co to jest waterfall, harmonogram, W B S, jeżeli pracuje w metodykach klasycznych i wie, co się do niego mówi, tak? Co do niego mówi kierownik testów, czy co do niego mówi kierownik developmentu, czy co do niego mówi ktoś z komitetu sterującego. Oczywiście tester powinien umieć testować. Tak, powinien mieć tę twardą wiedzę testerską, wiedzieć, jakie są poziomy testów, wiedzieć, jakie są typy testów, wiedzieć, jakie są atrybuty jakościowe, tak, I S O dwadzieścia pięć tysięcy dziesięć. No i jest tej wiedzy dużo, można ją zgłębiać, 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 zgłębiać. <clears throat> Ale to, to trzeba, trzeba wiedzieć. Im więcej wiecie na temat testowania, tym jesteście lepszymi testerami. Tak? To, to wam daje I S T Q B. Ta wiedza jest zebrana też w TeamUpie. To jest drugi łepek. Tak? Nie, to nie jest łepek, to, to jest ta, ten trzon tej trzeciej litery T. Tester powinien też mieć wiedzę dziedzinową. Co to znaczy wiedza dziedzinowa? To jest wiedza o biznesie, który testujecie. Nie ma dobrego testowania bez znajomości biznesu. To też jest jedna z podstaw takich, jedna z podstawowych zasad testowania. Też uczymy tego na szkoleniach I S T Q B. Nie ma, bo ja przekonywałem się o tym wiele, wiele razy. Kilku naszych klientów miało takie pomysły, żeby na testy zatrudnić ludzi z ulicy. Tak? Czyli mieli testerów, analityków testowych, którzy projektowali testy, zapisywali to w jakimś tam odpowiednim narzędziu, a na testy, na wykonanie testów zapraszali studentów z najbliższej politechniki. No i tacy ludzie są w stanie odklikać testy. Jeżeli są inteligentni, jeżeli rozumieją troszeczkę, to akurat tam była dosyć techniczna rzecz do testowania, więc studenci z Politechniki, no to ludzie techniczni, więc rozumieli z grubsza, jaka tam technologia była do, do przeklikania.
Ale z takich ludzi, no, jak nie znają biznesu, jest średni pożytek. Oni są w stanie znaleźć literówki, są w stanie znaleźć oczywiste błędy, które są, wynikają z kroków testów czy z danych testowych, ale tak nie zrobią testów eksploracyjnych, nie pogłębią tych testów, pewne rzeczy pominą, bo mogą znaleźć drobiazgi, które są gdzieś wypisane w przypadku testowym, ale oczywistego błędu, który świeci im w oczy, jak nie znają biznesu, tego nie zobaczą. Więc im lepsza znajomość biznesu, no tym, tym lepsza, tym lepsza jakby skuteczność testowania. Będziemy jeszcze mówili o tym, tak, co, co to znaczy dobre testowanie, tak jak już powiedziałem. No i czwarta rzecz, czwarty taki, czwarta taka podstawa, czy czwarty obszar, w którym tester powinien się doskonalić, czy powinien umieć, no to są te umiejętności miękkie. O tym już wspominałem. Tester powinien się dobrze komunikować. I to i na w piśmie, i w mowie, jak to się mówi. Czyli tester powinien czytać ze zrozumieniem, tak, chociażby wymagania czy przypadki testowe. Powinien umieć pisać dobrze, jasno i jednoznacznie, tak, po to, żeby dobrze zgłaszać błędy, po to, żeby napisać przypadki testowe takie, jakie one powinny być do wykonania dla siebie i dla innych. No i też jakby w mowie, w sensie na spotkaniach, na retrospektywach, na spotkaniach przeglądowych też powinien słuchać ze zrozumieniem i powinien umieć się wypowiadać tak, żeby to było zrozumiałe i strawne dla innych. To są takie cztery, cztery główne obszary rozwoju testów. Chciałem jeszcze poruszyć jedną sprawę, bo jak zostajecie testerami, tak ja zostałem testerem, no to okazało się, że to jest moja droga, tak? Bo, bo mnie testowanie bawi. Ten projekt, ta historyjka, o której powiedziałem na początku tego filmu, no to zdarzyła się trzydzieści lat temu. Plus minus, no powiedzmy dwadzieścia dziewięć lat temu, niech będzie. I od tamtej pory zajmuję się testowaniem. I sprawia mi to frajdę i chcę się w tym rozwijać i, i chcę być w tym coraz lepszy. No, pytanie, czy to jest wasza droga, czy to nie jest wasza droga. Nie wiem, nie wiem, kto to będzie oglądał, czy będą oglądali to starzy testerzy, czy to będą nowi testerzy, to dajcie komentarz. Chciałem jeszcze pokazać jedną rzecz. Według Cala Newporta, według książki So Good They Can't Ignore You, jak rozpoznać, czy praca mnie będzie rozwijać, czy praca, która mnie nie będzie rozwijać. Czy dana praca, w której jesteście, będzie was rozwijać, czy dana praca, w której jesteście, nie będzie was rozwijać. Praca, której warto być, praca, która będzie was rozwijać, to jest praca, która pozwala wam na kreatywność. Praca testera pozwala na kreatywność, to wam ręczę. Jeżeli jesteście w projektach, które nie pozwalają na kreatywność, to stawiam tezę, Że to są projekty, które są słabo prowadzone. Druga rzecz, no to praca powinna pozwalać Wam na pozytywny wpływ na świat. No to, to może być różnie w zależności od tego, z jaką dziedziną się stykacie. No i trzecia rzecz, no to stanowisko pracy czy praca powinna dawać Wam, pozwalać Wam na wpływ na to, co robicie i jak to robicie. Tak, nie ma tak, że siadacie i odbębniacie od dziewiątej do siedemnastej od komórki Excela X do komórki Excela X trzynaście. Nie? I to, i to jest wasza praca i tutaj nic więcej nie macie robić, nie macie myśleć. Nie. To tak praca testera tak naprawdę nie powinna tak wyglądać. Dobra, i jeszcze z tej samej książki, jaka jest praca, która mnie nie rozwija, tak? No bo to też warto uważać na to i jeżeli się zastanawiacie, czy zostać w pracy i starać się dalej rozwijać tam, gdzie jesteście, czy pójść w inne miejsce, no to praca, która nie rozwija, to jest praca, która nie pozwala się wyróżnić. Taka, w której nie jesteście indywidualnością, taka, w której jesteście szarym pionkiem gdzieś tam za biurkiem i już. Praca, która jest bezużyteczna, praca, która szkodzi światu. Uważam, że generalnie praca testera jest użyteczna, no i nie szkodzi światu, no bo wszystkie zgłoszone błędy, zakładam, że zgłaszacie je przed wdrożeniem na produkcję, no to one pozwalają na naprawienie oprogramowania czy naprawienie systemu, który budujecie, czy pomagacie budować. No i to jest praca, praca bardzo użyteczna. Oczywiście pod warunkiem, że te błędy zostają naprawione. Tak, nie ma większej rzeczy frustrującej testera chyba nad tą, że zgłaszam błędy, a te błędy są odkładane, odkładane, odkładane i, i odkładane i nie są nigdy naprawiane. No to, to jest rzeczywiście wtedy bezużyteczna praca testera. Tak? Jeżeli piszę raport z testów z jakąś tam rekomendacją, ta rekomendacja jest ignorowana w jedną albo w drugą stronę, no to, to też jest praca bezużyteczna. No i trzecia, no to trzecia oznaka tego, że powinniście zmienić pracę, bo praca nie będzie was rozwijać, to jest to, że praca wymaga kontaktu z ludźmi, których nie szanujecie i których nie lubicie. Jeżeli pracujecie z takimi ludźmi, no to, no to trzeba się wynieść i już. Także podsumowując, jeżeli jesteście na początku drogi testowania, a bardzo wielu ludzi teraz chce i chce wejść w testowanie, no to zastanówcie się, czy możecie być w tym dobrzy. Tak? I czy po pierwsze bilans waszego życia ogólny, tak, tak jak pokazywałem w tym pierwszym kole, jest ok dla was. Po drugie, czy wasza pozycja zawodowa, wasze wyniki zawodowe też są ok, czy nie, które części warto rozwinąć. No i po trzecie, zastanówcie się, czy rzeczywiście praca, w której jesteście, tak, jak, o ile już zaczęliście pracę jako testerzy, da wam kreatywność, pozytywny wpływ na świat i wpływ na to, co robicie.
Dzisiaj tyle ode mnie. Jeszcze na zakończenie chciałem zaprosić. Mamy u nas w AmberTeamie taką, nie wiem, można powiedzieć, zwyczaj, tradycję, czy proces, o proces, taki zinstytucjonalizowany proces, że my lubimy się dzielić wiedzą. I już wykonaliśmy kilkanaście webinarów, czy takich może bardziej spotkań interaktywnych niż webinarów z różnymi zespołami testerskimi w różnych firmach. To są spotkania, które trwają od czterdziestu pięciu minut do mniej więcej godziny na jakiś zadany temat, który jest najbardziej pożyteczny, zakładając, że my coś wiemy i możemy coś pokazać, na przykład jak zacząć testować A P I albo jak estymować testy. Zbieramy wtedy na takim spotkaniu, najczęściej na Zoomie, ludzi z jednej firmy i rozmawiamy na dany temat. Jeżeli interesuje Was takie spotkanie ze mną czy z którymś ludzi z Amber Teamu, to dajcie znać. Najlepiej mailem albo na maila Maćka Kapko, albo na mojego maila. Zapraszam.